Podróż króla poznajemy epos o Gilgameszu. Epos o Gilgameszu to opowieść, która przetrwała próbę czasu. To długi poemat ze starożytnej Mezopotamii, który przenosi nas tysiące lat wstecz. Poznajemy potężnego króla, Gilgamesza, władcę miasta Uruk. Gilgamesz jest półbogiem, półczłowiekiem, silnym i ambitnym, ale także spragnionym wiedzy. Jego podróż to podróż samopoznania. Epos o Gilgameszu to więcej niż tylko opowieść. To okno na starożytną cywilizację, eksplorujące uniwersalne tematy, życie, śmierć i sens istnienia. Echa przeszłości. Znaczenie i kontekst historyczny. Epos o Gilgameszu jest niezwykle stary. Wyobraźcie sobie historie zapisane na glinianych tabliczkach. Tak właśnie pierwotnie opowiadano ten epos. Tabliczki te zostały odkryte w dziewiętnastym wieku i zmieniły nasze postrzeganie starożytnego świata. Epos o Gilgameszu jest ważny z wielu powodów. To jedno z najstarszych zachowanych dzieł literackich, dające nam wgląd w kulturę Mezopotamii. Dowiadujemy się o ich wierzeniach, bogach i sposobie życia. Tematy eposu są ponadczasowe. Przyjaźń, strata i strach przed śmiercią to kwestie, z którymi ludzie nadal się utożsamiają. Epos o Gilgameszu przypomina nam, że niektóre pytania są wieczne.
Gilgamesz i Enkidu. Opowieść o dwóch bohaterach. Gilgamesz to złożona postać, król, wojownik i poszukiwacz prawdy, ale jest też postacią z wadami. Potrafi być arogancki i lekkomyślny. Tęskni za nieśmiertelnością, a jego podróż prowadzi go do konfrontacji z własną śmiertelnością. Enkidu jest przeciwieństwem Gilgamesza. Dziki człowiek stworzony przez bogów, silny i zżyty z naturą. Staje się najbliższym przyjacielem Gilgamesza, a ich więź jest centralnym punktem opowieści. Razem Gilgamesz i Enkidu wyruszają na przygody, stawiają czoła mitycznym bestiom i pokonują wyzwania. Ich przyjaźń zostaje wystawiona na próbę, a ich historia eksploruje siłę towarzyszenia.
Życie, śmierć i poszukiwanie sensu. Epos o Gilgameszu zmaga się z głębokimi pytaniami, zgłębiając sens życia w obliczu śmierci. Gilgamesz boi się własnej śmiertelności i wyrusza na poszukiwanie nieśmiertelności. Jego podróż uczy go ważnych lekcji. Dowiaduje się, że prawdziwa nieśmiertelność nie polega na życiu wiecznym, ale na dziedzictwie, które po sobie zostawiamy. Epos o Gilgameszu przypomina nam, byśmy cenili życie. Ten starożytny epos nadal rezonuje z czytelnikami, a jego ponadczasowe tematy przyjaźni, straty i poszukiwania sensu czynią go arcydziełem, które inspiruje nas wieki później.